Zapraszamy wszystkich, którzy nas słyszą. Konkurs skoku o tyczce. Skład Zamenhofa. Czwarty już nocny Pedro's Cup niebawem się rozpocznie.
Proszę Państwa, na wstępie chcielibyśmy powitać gości honorowych. Ja jako działacz sportowy rozpocznę drugi, oddaję głos Pawłowi.
Michał Holicki, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego. Witamy serdecznie pana marszałka. Wraz z panem marszałkiem jest miłośnik, trener, a teraz dyrektor Departamentu Kultury, Edukacji i Sportu Jerzy Goclik. Witamy, panie Jurku.
Ay, milonga de amor, ay, temblor de botán.
Bardzo blisko było, bardzo. Dziękujemy, Monika. Dziękujemy. No nie udało się tym razem.
Proszę Państwa, Monika Pyrek. Moniko, dziękujemy Ci bardzo za wspaniałe widowisko, dziękujemy Ci bardzo za wspaniałą walkę i myślę, że Ty przekażesz osobiście podziękowania tym, którzy przyszli dzisiaj Ciebie tutaj oglądać.
Dziękuję serdecznie, że Państwo przyszli, że nam kibicowali, pomagali nam w tych ciężkich skokach. Na początku padał deszcz i to trochę pokrzyżowało nasze plany, ale mam nadzieję, że te skoki na tej wysokości 4,50 podobały się Państwu i oczywiście na 4,60.